Wręczę ci mandacik. No to co? Out Deagle Challenge. Nie, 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 nie. Super się zaczyna, no. Dobra. Kolejna runda. No i chuj. No i to by była runda wygrana, no ale niestety, no. Nie. <laughs> Przejebane życie. O. A lot of mid already window. Come on, be careful. Yep. Jungle, jungle, right now maybe. Drabinkowy. No fajnie się stało, nie? Miałem nogą zasilającego kabla i mnie wywaliło. Fajnie. Dobrze wiedzieć, że kabel zasilający nie działa dobrze ze stopą.
A dzisiejszym partnerem odcinka jest strona SkinPlace. Jest to strona do sprzedaży skinów, dzięki której w łatwy i szybki sposób wymienicie swoje skiny na pieniądze. Jedyne, co musicie zrobić, to zalogować się przez Steam, wybrać skina, którego chcecie sprzedać, wybrać interesującą Was opcję płatności, a jak widzicie, jest ich całkiem sporo. No i oczywiście nie zapomnijcie użyć kodu BARTI, który daje 2% bonusu dla pierwszej sprzedaży. Strona o tyle jest bezpieczna, że jeśli nie jesteście pewni, czy otrzymaliście poprawnego trade'a, możecie wkleić linka do niego, a strona sama to potwierdzi. W taki oto szybki sposób otrzymałem pieniądze za swoje AWP Printstream. Sprawdzajcie linka w opisie, a my wróćmy do odcinka.
Nie wiem, nie chce mi się. Co to jest za w ogóle team? A, oni na wallu cisną. Dobra, no, klasyczek. Ja <laughs> pierdź. To ma być. Leżeć jeden. Leżeć drugi. Leżeć trzeci. No i co, więcej was matka nie... Trudny skok. No roz. Aha. Dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć, że mamy zawodników w tej grze. Co to jest za smok do chuj? Na co? Zawodnicy obrywają. Jezu, skąd? Ja też kurwa nie wiem. Mhm. Mhm. Fleszy blask, kurwa. Nie, <laughs> nie, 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 zaraz się rozwalę. <laughs> Co to są za ludzie? On kurwa na telefonie gra, czy o co tu chodzi? Da ci. Ja pierdolę, dobra, ja też się do wyjebania nadaję. Nie, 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 nie. Jeszcze to wygramy, wierzę.
Kutasik? Hello, kutasik. On się kurwa w tym samym miejscu siedzi kurwa dzień w dzień i nikt go kurwa zabić nie może. No przecież mnie to popierdoli, no. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Super, super, naprawdę, wybornie, wybornie. Kafy, wyborny, ja, good, good. Mhm. Aha, no nie, dobra, to jest taka szmata. Przysięgam, człowieku, wyjdź kurwa z domu, dotknij trawy, bo nie wytrzymam zaraz. Chętnie zawodowiec rzucał smoka. Molo na głęboko. No i do okna. Hmm? Dobra. Witam serdecznie.
Nie mogę. Nie da się, nie da się, po prostu się nie da. No może kiedyś się uda. Zostawcie suba, łapeczkę. Pa, pa.